Hejka wszyscy, ja jestem Zosia i witam was w kolejnym odcinku z księżniczkowego Legacy w The Sims cztery. Jak widzicie, nasza śliczna Peggy chce sobie zrobić coś do jedzenia. Jakie pianki? Coś ty w ogóle wymyśliła? I nasza śliczna Peggy znowu nie ma jedzenia, więc znowu musi iść na ryby. Ale burza się już kończy, więc jest dobrze. Bardzo mi się to podoba. Może sobie w spokoju połowić ryby. I mam <laughs> nadzieję, że w tym odcinku nie będzie nic strasznego. Bo jakby ktoś nie widział, yy, nie wiedział, Peggy sobie umarła w tamtym odcinku i teraz musi pewnej rodzinie zapłacić pięćdziesiąt tysięcy kredytu. No więc tak, yy, może być ciężko, patrząc na to, że nie ma dosłownie nic. Ale no ten, yy, poklikam jej, żeby sobie coś kopała, wyłowi sobie jakąś rybkę, żeby sobie zjeść i w ogóle mam nadzieję, że będzie dobrze, że jakoś yy, się to wszystko ułoży. A i w tym odcinku będę patrzeć, czy chodzą sobie jakieś znajdy, bo chcę, żeby Peggy miała kotka. Jeszcze bardziej sobie to utrudnia, czemu by nie? O, kolejna jagoda krowokwiata, no świetnie. Ale może byś tak jedzenie sobie wyłowiła, już jednego krowokwiata masz. O, coś wyłowiła? U, rybka, dobra, to możesz iść kopać sobie. Ale że znowu burza się zaczęła, Boże, mam dość tych burzy. No nie, i znowu wali piorunami. O, dobra, poogarniasz sobie to szybko, mam nadzieję, że cię tym razem nie walnie. I po prostu pójdziemy się schować gdzieś do biblioteki albo coś, bo tutaj niedaleko jest chyba biblioteka. I no, przeczekasz sobie tam burzę, bo nie chcę, żeby powtórzyła się po prostu sytuacja z tamtego odcinka. Ojeju, to chyba walnęło blisko. Dobra, masz zebrane? Masz zebrane chyba. Dobrze, więc Peggy spędzi sobie nockę w bibliotece. Może się gdzieś tutaj przespać raczej na spokojnie, ale na razie byś sobie skorzystała, bo widzę, że potrzebujesz. I nie wiem, co byś jeszcze mogła tutaj porobić. Może jakiegoś faceta by ci się sobie znalazło. Dzień dobry, proszę pana. Znaczy... Jeszcze może jest troszeczkę za wcześnie na to, bo jeszcze póki co ma czas na dzieciaki, a na razie nawet nie ma za bardzo pieniędzy na to, żeby coś mieć dla dzieciaków, ale może popoznawać sobie troszeczkę ludzi, więc y, możesz poznać pana Jacoba i tak, żebym wiedziała już na przyszłość, możesz zapytać, czy jest w związku. Pan Jacob jest singlem, a nie wygląda źle. Hmm, pomyślimy o nim, pomyślimy. <laughs> O, zdobyli już odczucie, ale słodziutko, dobra. To już mam malutki ship tutaj. W ogóle może byś coś poczytała? Cokolwiek. No jest infantylny. Okej, to w sumie nawet okej cecha. O, ktoś pobrał. To, te, o w ogóle to wam pokażę. Tak tylko na zdjątkach, ale zrobiłam, przerobiłam ten domek. I tutaj dosłownie jest raz, jest sześć sypialni, z czego dwie są dla bliźniaków, bo to będzie domek do mojej gry turowej. I no, mam w planach właśnie taką jedną bardzo, bardzo dzietną rodzinę. I jak chcecie sobie zobaczyć, to tutaj macie mój nick, w sensie gofer dwa zero jeden. I możecie sobie pobrać ten domek. On jest całkowicie z gry, w sensie nie ma tam żadnych modów, specjalnie budowałam bez modów, bo chciałam go udostępnić, bo wyszedł mi naprawdę bardzo fajnie. W sensie po umeblowaniu jadalni zupełnie bez modów już wiedziałam, że domek mi wyjdzie bardzo fajnie. No i według mnie wyszedł, więc możecie sobie sprawdzić i sobie pobrać. A jeśli byście chcieli mieć takie modziki jak ja, no to zapraszam na Pinteresta, tam znajdziecie linki do wszystkiego, co jest wam potrzebne. <laughs> Nie wiem, coś takiego. Dobra, ona jest głodna. Ogólnie już nie ma burzy. Dobra, pogadaj sobie jeszcze chwilkę z tym Jacobem i wracamy do domku. Do domku, na tą działeczkę twoją. <laughs> Jest noc szaleństw? A czy jak jest noc szaleństw, to jest właśnie darmowe jedzenie i napoje. Nie wiem, czy to będzie działać z tym jedzeniem takim zamawianym, bo ja mam moda na zamawiane jedzenie. Ale może zadziała, jakby Peggy sobie wyszła do jakiejś kawiarni? Bo tutaj jest ta kawiarnia, jest też bar. Nie no, chyba bardziej do kawiarni. A i przypomniało mi się właśnie, że zupełnie zapomniałam o tym, żeby dać wam linka do tego miasta, yy, w sensie do przerobionych tych miast wszystkich w opisie. Więc postaram się dać w tym odcinku linka, ale nie obiecuję, bo ja ostatnio bardzo na zapas sobie nagrywam i może być, że po prostu znowu mi wypadnie z głowy. Ta, jak się w ogóle przebrała na cieplutko. O kurde. A w ogóle ona ma dzisiaj te urodziny i nie będzie już nastolatką. Tylko że no ten, nie mam <laughs> jakiej nawet tortu zrobić. Właśnie, może bym posprzedawała te rzeczy. No piętnaście to malutko. sto sześćdziesiąt to już coś, tylko chodź tu. Te części do ulepszeń też. Te skamieliny można wydobyć, bo z nich tam wychodzą nawet dość drogie te rzeczy, więc skamieliny są w ogóle pogiem całkowitym. Jagoda krowokwiata ze sto osiemdziesiąt też fajnie, no i ta drzemomiętka troszeczkę tanio, ale też spoko. Yy, możesz sobie pogadać z panią, z panią Bridget chyba, nie wiem jak to się wymawia. I w ogóle będziesz sobie mogła tutaj pokopać. I porozglądam się za kotkiem. Jakby jeszcze kotek miał cechę, że jest chyba łowca, tak mi się wydaje, to by przecież nam przynosił rzeczy. I no ostatnio mi się respiły te zwierzaki. Czy ja znowu wyjęłam jakiegoś moda naprawdę? Bo chciałabym, żeby ona jednak miała znajdę, bo ona nawet nie ma pieniędzy na adopcję. Uuu, dwie skałki, ale fajnie. Yy, a ty nie idziesz do szkoły, masz bana na szkołę. Można ewentualnie iść później do Katariny, bo ona tam ma... W sensie do domu Katariny, który jest chyba w tej chwili pusty, ale ona tam ma przecież yy, tą cechę, że kocia miejscówka i tam może koty by przychodziły. No bo jak widzę jakieś zwierzaki, to zawsze są z kimś jakby, nie ma przybłęd. A może po prostu sprawdzę, czy na pewno mam tego moda? Chyba że znowu jest jakaś nowa wersja, której ja nie wiedziałam, bo ostatnio miałam problem, że miałam starszą wersję. Okej, chyba mam wrzuconą jakąś nie tą wersję, to zaraz po prostu sobie zresetuję Simsy i to ogarnę. Tylko niech ona tutaj dozbiera te wszystkie rzeczy do końca. Mówiliście, że kapsułę można sprzedać tak, ale tak sobie pomyślałam, że Jak u niej te kolekcje wyglądają. Jakby zbieranie, ja ogólnie w każdej grze mam tak, że uwielbiam zbierać rzeczy i chcę mieć wszystkiego jak najwięcej. Więc tak sobie pomyślałam, że może po prostu niech te trofea My Sims jej się zaliczają. No i kolejne utrudnienie, jakby ja, jakbym sobie nie utrudniła tej gry już aż za bardzo, to będzie kolejne. <laughs> Uuu, dwa kryształki, ale tylko za czterdzieści, trochę słabo. O, i dwie figurki. Kapsuła kosztowała pięćdziesiąt, no dziesięć simoleonów, jakby dziesięć sim- simoleonów mniej miała teraz, więc... A nie może zapłacić raty kredytu? Bo jakby... Chciałabym zapłacić ratę kredytu, tylko nie pamiętam, jak to się ogarniało. Dobra, mniejsza. Yy, wróć ty do domu. I jak wrócisz do domku, to ja sobie zresetuję Simsy na szybko. Dobra, teraz już przybłędy powinny się <laughs> generować, bo wrzuciłam nowszą wersję tego moda, więc mam nadzieję, że jakiś kotek się pojawi. Jejku, czy ty możesz się nie przypalać? Dobra, rybkę sobie zrób. I jesteś padnięta. Dobra, jeszcze... Aha, zbyt nieswoje, żeby to zrobić, okej. Ja mam nadzieję, że nie przerwiesz tej interakcji, bo kurde... O, nie śpi dwadzieścia cztery godziny z rzędu, to ciekawe. Mam nadzieję, że nie przerwiesz tej interakcji. O, nie przerwałaś, dalej masz rybkę. Ja ci mogę kupić namiot! Już cię stać na namiot. Dobra, kozak po prostu. W końcu będzie miała gdzie spać. To, no, Peggy ma już namiot i kupiłam jakieś rzeczy dla kotka, bo zaraz będziemy go poszukiwać. O! Przyszedł pan Jacob, kurde. Chyba jednak coś z tego może być, ale ta se padła na buzię. To idź spać do namiotu. No niestety panem Jacobem się na razie nie zajmiemy. Ojoj, ona będzie nieodpowiedzialna. Ojejku, jejku. O, i dorosła akurat. I tak, miałam mieć jeszcze cechę śmiała. Nieodpowiedzialna, o kurde. Nieodpowiedzialni simowie czują się nieswojo w pracy. Radość przynosi im za to ignorowanie rachunków i obijanie się. Podczas pracy mogą ich spotkać niespodziewane sytuacje. Tak na dobrą sprawę ona i tak nie będzie chodzić do pracy, bo ona się będzie zajmować roślinkami swoimi. Więc to spoko, może tak mieć. No i rachun- z rachunkami też może być ciężko, no bo przecież zanim ona uzbiera na rachunki, no to trochę minie. Ten, jeśli ktoś chce mi napisać jakąś propozycję imienia dla krowokwiata, to ja bardzo chętnie przygarnę. No to yy, tak, możecie napisać propozycje jakieś. Czy respią się kotki? Dalej nie widzę żadnych zwierzaczków, no. Nie podoba mi się to. Chociaż może po prostu tutaj nie przychodzą. Nie no, często widywałam tutaj te zwierzaki jednak. Kurde, ja nie chcę wyjmować tego moda całkowicie. Chociaż, o, biegnie tutaj sobie. A to pan burmistrz w ogóle biegnie. Ale nie chcę pana burmistrza. Jakiegoś innego kotka bym chciała zaadoptować. Dobra, czyli się respią. Czyli teraz po prostu wystarczy mieć farta i wystarczy znaleźć sobie takiego właśnie koteczka jakiegoś, który będzie śliczny i będzie, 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 będzie przynosił nam różne rzeczy. Bo chyba piórka tam przynoszą czasem. A, bo ona teraz tam zbiera sobie, okej. No, bo znowu jej robię kolejeczkę z kopania, <laughs> żeby sobie coś zarobiła. Jak na razie tutaj tylko tego pana burmistrza widziałam, więc ym, No trzeba będzie poczekać troszeczkę na inne kotki. Nie dojadłaś tej ryby? No, żabcie można sprzedać. Chociaż żabcie bym mogła rozmnażać, ale dobra, będę jej sprzedawać. Ty znowu jesteś strasznie głodna. Co ja z tobą teraz zrobię? Dobra, to jak skończysz, to pójdziesz sobie łowić rybki. A nie, masz jeszcze tą rybę. Dobra, to się tym najesz chyba. I jeszcze otworzysz to i... Ojej, nie umiem się na świecie. Znowu sobie troszeczkę zarobisz i znowu będziesz miała ponad tysiąc. Już nie idzie tak źle to zarabianie. Może zaraz ci tam jakąś małą klitkę zbuduję, żebyś miała gdzie się chować przed deszczem. Może nawet coś z kuchenką bym ci zrobiła? Pomyślę sobie tutaj troszeczkę. Dobra, udało mi się zbudować taką malutką klitkę. <laughs> No i ma w niej najtańszą kuchenkę, na której chyba nie może nic zrobić na razie jeszcze, bo nie ma blatu żadnego i lodówki, ale ma kuchenkę i ma już sobie prysznic tutaj schowany. Mogę jeszcze sprawdzić, czy... Nie no, ma trzydzieści sześć simoleonów, raczej na żadną toaletę jej nie będzie stać. Dobra, więc ogarnij się troszeczkę, chyba możesz tutaj sprzedać, czy nie? Nie możesz sprzedać? A ja ci nie kazałam sprzedać wszystkiego? To sprzedasz wszystko i może jeszcze na coś będziecie stać. Chyba raczej nie pójdziemy sobie do ruin. Jakby wydaje mi się, że yy, no to troszeczkę za długa podróż jak na <laughs> Peggy. Bo można by było przyjąć taką zasadę, że po prostu no podróż do danego miasta jednak troszeczkę by ją kosztowała. Tam bilety czy coś. No bo wiecie, tak wyjść sobie tutaj do tej biblioteki, co jest obok, albo do tej kawiarni, no to jednak nie jest aż tak daleko, jak pojechanie do Windenburga na przykład. Uuu, stać mnie na jakiś blacik dla niej pierwszy. I pytanie, ile kosztuje lodówka najtańsza? Sta dopiero za tysiąc, ojejku. No dobra, to chyba nie mam za bardzo innego wyboru niż czekanie po prostu, aż będzie ją stać na tą lodówkę. Już się wyspałaś? Idź jeszcze spać. Ojejku, nie gadała z nikim przez dwadzieścia cztery godziny. Yy, dobra, jest sobie jakieś święto i trzeba tutaj pić, grillować i zabawa w wodzie, ale to zabawa w wodzie to możesz się odprężyć po prostu tutaj. Ogarnij się troszeczkę. A w ogóle to to można włączyć automatyczne. No i trzeba jeszcze opryskać tutaj. I chyba tyle na razie. Nie trzeba nic podlać, naprawdę. Dobra, koniec tego odprężenia się, musisz się trochę ogarnąć i idziemy szukać kota. A nie zaliczyło jej się to. Jesteś mega głodna. No ale potrzebujemy lodówki. A czy nie lepiej by było... Brak lodówki, brak lodówki. Tak myślę. A nie, bo lodówka i tak kosztuje tysiąc i tak nie będzie ją na to stać. Dobra, skoro jesteś głodna, masz trochę kasy. Czekajcie, tylko sprawdzę, czy tutaj nie ma żadnego kotka. Dobra, nie widziałam nigdzie. Co ci jest? A, że słona woda, okej. Dobra, to pójdziemy do baru po prostu. Aha, coś się usunęło, ale no to ten, to po prostu było przerabiane pewno i były tutaj rzeczy z dodatków, których nie mam. Dobrze, więc będziemy czekać na kotki. Tu jest lodówka. To może byś tak sobie pożyczyła lodóweczkę i <laughs> nagotowała żarcia do domu na przykład? Znaczy to się szybko popsuje, ale okej, możesz sobie zrobić makaronik na przykład z serem, a ja czekam na kotki. O Boże! Dobra, ja już jestem zakochana. Bierzemy tego kota. Ja już ją kocham po prostu. Weź, idź do tego kota, proszę cię. Ona jest taka śliczna. Idź po kota, idź po kota, idź po kota, proszę cię. Ten kotek jest przeuroczy.
O Boże, no patrzcie na tego małego tygryska. Ojoj. To jest w ogóle nie przybłęda. A Boże, dlaczego to nie jest przybłęda? Myślałam, że to będzie przybłęda. I co ja mam teraz zrobić, jak to nie jest przybłęda? Hmm, no nie mogę adoptować tego kota, skoro jest czyjś. Ojejku, najgorzej. Dlaczego nie respią się koty? A to może przez M C Command Center? Boże, nie M C Command Center, tylko N P C C mogą się nie respić koty jeszcze. Czy ja chcę wyciągać N P C C, żeby się mi jakieś kotki zrespiły? Okej, strasznie chcę już kota w tym <laughs> odcinku, więc zaraz do was wracam. Kolejny resecik gierki nastąpił, to poczekam tutaj może chwilę i może by się coś zrespiło. Jakiś zwierzaczek. Ale tutaj jest grillowanie w tym święcie. A tu są grille. Okej, to może coś ugrilluj jeszcze? Mogą być nawet hot dogi. O, kotek! Hej, kotku! Kotek jest przybłędą! Ojejku! Jest uroczy. A czekajcie, on jest dorosły? O, to jest dorosły kotek. Dobra, to sobie przywitaj kotka. Czyli się respią. Czyli to N P C C mogło coś psuć. Albo już nie wiem, po prostu <laughs> coś się stało. Dobra, zostaw ludzi. Walić ludzi, idź po kota. Gdzie położyłaś te hot dogi, co zrobiłaś? Czy ich w końcu nie zrobiłaś? Dobra, nie wiem, masz ten makaron z serem, na razie ci starczy. Ale kotek zniknął, czy co? Bo nie możesz już go przywitać. W sensie anulowała ci się interakcja. Ojeju, szukanie tego kota jakiegoś to będzie katorga po prostu. No dobra, to ja znowu nie widzę żadnego innego zwierzoka. O, kotki tu są. Jest sobie taki kutek. I się nazywa Jake i jest czyjś, bo nie jest przybłędą. Jest ta Fefe. Ej, teraz też mi się nie wyświetla, żeby była przybłędą. Dom brak. No to chyba jest przybłędą, jak ma napisane dom brak. Coś te przybłędy się psują. Ale chyba chcę tą. Ta mi się bardziej podoba. Idź przywitać kota, proszę. O, chyba się podoba. Pogadaj sobie troszeczkę z kotkiem. O, jest samotniczką. To tak idealnie. O Jezu, ale że Jacob nas na festiwal miłości zaprosił? Ojoj. Podoba mi się to. Jest rozwydrzona. O, to idealny kotek po prostu. Ojeju, jaki ten jest puchaty i uroczy. Tego też przywitaj. No jeszcze tutaj sobie jakiś przechodził. Hej, kotku. Mi się by przydał kotek, który ma cechę, że łowca chyba. Poznaj go sobie. I no zaraz pójdziesz do tej toalety. Jest złośliwa, ojoj. Jest przyjazna. No dowiesz się jeszcze, jaką ma cechę. I jest łowczyni, dobra, bierzemy tą. O, przyjaźnią się już. Wyszczotkuj może jeszcze kotka. Porozmawiaj z kotkiem, pogłaszcz kotka. Pochwal. Jejku, ten Jacob to mocno tutaj ten próbuje podbijać. A czy kotek może już nas kochać? Nigdy nie adoptowałam przybłędy tak w ogóle. To mój pierwszy raz. No i się jeszcze posikała, przepraszam, Peggy.
Ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Aktualnie najważniejszy jest kot. O nie, zaczęło padać. W ogóle ona jest już tak padnięta, a ja dalej próbuję tego kota ogarnąć. W końcu mi się uda. O, teraz bardzo się przyjaźnią. To może by się udało adoptować koteczka? O, wyjątkową więź możecie zrobić już. No możesz dać buzi koteczkowi, a nie możesz go adoptować. A, padniesz na buzię. No dobra, bo kot to już sobie poszedł. Może jeszcze kiedyś go spotkamy i wtedy się adoptuje. Okej, musisz się troszeczkę ogarnąć. Czy to coś tutaj urosło? Nie, bo ty musisz być na działce chyba, żeby to urosło. Jesteś głodna. Jak tam to? Zepsute. Czy ty dasz radę zjeść zepsute? Weź to zjedz po prostu sobie porcję. No bo padasz już troszeczkę. Zawsze się choć troszkę najesz, no. Lepsze to niż nic. Ojejku, jest jesień. A teraz będzie zimno. Ojejku, jejku. Trochę słabo. Ja mam nadzieję, że przed zimą zdążę jej wybudować jakikolwiek domek, czy coś w tym stylu, no bo jednak to troszeczkę, no ciężko, żeby ona spała w zimę na pustym polu, w sensie to w namiocie, to jak można spać w zimę w namiocie? Troszeczkę niewygodnie. I zimno na pewno, a ja nie lubię, jak jest zimno. <laughs> Ja już wiem na pamięć po prostu, gdzie leżą te takie kubki, żeby to wykopać. No to o tyle dobrze, że po prostu szybciutko to jej już klikam. Ojeju, ale co się stało? Ale że witamy w naszej okolicy, jak ona tutaj już chyba podziękuję za komitet powitalny. A i ty się doczłapałaś tylko tu, dobra. Idziesz spać. Walić komitet powitalny. Zostawią nam... Nie zostawili nam ciasta. O nie, nie masz jedzenia. O, wiśnie urosły. Jacob chce przyjść? Dobra, to może nie będziemy mieć kota, ale może sobie byś chłopaka <laughs> znalazła. Na pchli targ. Okej, możemy iść na pchli targ. Tam są zazwyczaj dość tanie te rzeczy. Dobra, więc nie wiem, pogadaj sobie o zimnej pogodzie z Jacobem. Uuu, tutaj można te plakaty pozbierać. To weź sobie plakaty. I kule śnieżne chyba można, ale nie widzę tych takich y, pudełeczek na kule. Okej, tutaj się coś zbagowało. Co by ci było potrzebne do domu? To jest dobre pytanie. Stąd to chyba średnio cokolwiek. A może by mieli, nie wiem, lodówkę? Chyba ciężko. Mogę ci kupić krzesło. O, tylko po co ci krzesło? Kanapa też ci nie jest zupełnie potrzebna. Lampy ci nawet nie będą działać. No dobra, wychodzenie tutaj to jednak trochę bez sensu plan. Ale no, możesz iść tam ogarnąć sobie te rzeczy, w sensie zebrać plakaty przynajmniej. I jak to tam? sześćdziesiąt pięć za ten, dobra, jest okej. A za ten sto dwadzieścia, no to fajnie. O, fajnie, że obie skamieliny się rozwaliły. Co ty byś mogła... Czy ja chcę, żebyś ty na coś wydawała pieniądze? To jest dobre pytanie. Bo jak tak patrzę, no to nic jej nie jest potrzebne chyba za bardzo. Dobra, wróć po prostu do domu. Bara, bara w namiocie i bara, bara w krzaku pewno. Boże. Może weź zaproś tego Jacoba do siebie. No i co? No i nic nie kupiłaś sobie na targu. Po co tam w ogóle lazłaś? Tak teraz się zastanawiam. Tak myślę, czy tej wiśni nie zostawić może jednej? Ale no dobra, niech na razie będą trzy. Cztery to znaczy. A ty możesz zaprosić tutaj kota? Zaproś. Chodź tu, kot. Będziesz naszym kotem. O, przyszedł kot. No to się nim pozajmuj troszeczkę. Ojejku, a możesz go adoptować? Znaczy ją adoptować, proszę. No nie, i poszedł sobie.
A, kot się poszedł <laughs> napieprzać w krzaku. O, a mogłabym go po prostu dodać do rodziny? Kurde, kocie, daj się adoptować, no. Peggy potrzebuje trochę szczęścia w życiu. No okej, padnie na twarz. To tyle z adoptowania kotka. Nie idź sobie! Nie, zostań tu. Nie, dlaczego kotek upadł? Ojejku, biedny kotek. Tak teraz sobie uświadomiłam, że przecież ja będę musiała jeszcze wydawać na leczenie tego kota ewentualne. Ale i tak go chcę. Zaraz się będą, kurde, najbardziej przyjaźnić, jak się da, o ile już się nie przyjaźnią najbardziej. A ja dalej nie mogę adoptować tego kota. Dobra, skoro się już tak przyjaźnią najlepiej, po prostu dodam kota do rodziny. I mamy kota. <laughs> Ojejku, dużo męczenia się z tym kotem było. A ta po prostu czuje się strasznie, bo się zajmowałam kotem, a nie nią. <laughs> Dobra, to weź tam sobie poprysznicuj się troszeczkę i napełnij miskę dla kota. O nie, popsułaś! To musisz naprawić. Ojejku, ten kot będzie się ciągle tam tłukł. Ale to dobrze, bo będziemy mieć te piórka. Piórka też na pewno coś kosztują. Nie wiem, czy dużo, ale na pewno coś. O, osiemdziesiąt i siedemdziesiąt, dobra, czyli fajnie. Dobra, na naszym małym, słodkim, futrzastym koledze, <laughs> nawet futrzastej koleżance zakończę ten odcinek. Czy ty możesz nie uciekać? Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. Trzymajcie się, no i cześć!